Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym wideo zapraszam Was na kontynuację filmiku na temat top pięć roślin jednorocznych, z tym, że właśnie dziś skupimy się na roślinach do półcienia oraz cienia. Pokażę Wam taki top pięć dla mnie roślin jednorocznych, czyli to są moje osobiste wybory. Powiem Wam po parę słów na temat każdej z tych roślin. Pokażę Wam, jak skomponować cudowne letnie kompozycje w doniczkach z tymi właśnie roślinami. No i oczywiście opowiem Wam, jak później takie kompozycje pielęgnować dalej w sezonie. Zapraszam. Mam to szczęście, że w moim ogrodzie mam rabaty o różnym stopniu nasłonecznienia. Pozwala mi to naprawdę fajnie eksplorować właśnie świat roślin różnego rodzaju. Nie muszę się tylko ograniczać właśnie do roślin tylko do słońca albo do cienia i mogę poszerzać praktycznie moją wiedzę na temat różnego rodzaju roślin. Rabaty w cieniu, w ogóle takie zacienione zakątki to jest mój konik. Ja bardzo lubię takie miejsca. Moja rabata w cieniu, którą mam tutaj po prawej stronie, powstała o tak, dosłownie momentalnie. Wiedziałam, jakie chcę rośliny, jak chcę je obsadzić i tu nie było w ogóle żadnego ale. Rabata w słońcu przysparza mi trochę więcej problemu, ponieważ jest tyle możliwości, że ja mam zawsze problem z wyborem i tam przede wszystkim wolę sadzić rośliny jednoroczne. Wiem, że niektóre osoby, że bardzo wiele osób ma właśnie problem z obsadzeniem takich zacienionych zakątków. Dlatego dzisiaj chciałabym bym Wam przedstawić mój top pięć roślin jednorocznych, zarówno o ślicznych liściach, jak i kwitnących, którymi możecie obsadzić swoje letnie rabaty w zacienionych zakątkach, albo stworzyć śliczne kompozycje do doniczek i ustawić je na przykład na zacienionym patio albo tarasie. Wszystkie roślinki, które Wam dzisiaj pokażę, mają podobne wymagania w uprawie, czyli lubią to same stanowisko półcień albo cień, ziemię żyzną, wilgotną, ale dobrze przepuszczalną, no i przede wszystkim jako rośliny jednoroczne będą wymagały dodatkowego nawożenia. I tutaj, jak zawsze podkreślam, jeśli uprawiamy roślinki dla ich liści, i dzisiaj będzie parę takich, to stosujemy nawóz azotowy, czyli nawóz uniwersalny. A jeśli uprawiamy roślinki dla ich kwiatów, i też dzisiaj będzie takich parę kwitnących kwiatków, to wtedy używamy nawozu potasowo-fosforowego, czyli do roślin kwitnących. Co to w ogóle oznacza półcień albo cień? Półcień to jest stanowisko, gdzie rośliny otrzymują od czterech do sześciu godzin słońca dziennie. A pełny cień oznacza, że roślinki mają mniej niż cztery godziny słońca dziennie, albo w ogóle, tak jak w przypadku na przykład mojej rabaty tutaj.
Przedstawię Wam top pięć, mój osobisty, właśnie takich roślinek i mam nadzieję, że ten filmik pomoże Wam stworzyć naprawdę śliczne kompozycje do zacienionych zakątków. Pierwszą roślinką na dzisiejszej liście jest koleus. Nie mogło go zabraknąć na dzisiejszej liście top pięć roślin do cienia, ponieważ jest to idealna roślina na zacienione rabaty. Ostatnio zrobiłam na jego temat bardzo obszerny filmik na temat jego uprawy, pielęgnacji, wysiewu, więc zapraszam Was do obejrzenia tego wideo na moim kanale. I wiem, koleus kategoryzuje się do roślin bardziej wszechstronnych, ponieważ możemy go zarówno posadzić w słońcu, jak i w cieniu, ale ja wiem, że jest większy problem z wyborem roślin do cienia, dlatego postanowiłam go umieścić na tej liście. A więc numer jeden jest koleus i pokażę Wam dzisiaj naprawdę parę ładnych kompozycji właśnie z tą roślinką. Numer dwa to begonia i w tym roku mam trzy rodzaje begonii w swoim ogrodzie. Mam begonię zwisającą o pięknych, pełnych kwiatach i niedawno też takie begonie posadziłam u mnie na rabacie. Mam begonię boliwijską, zobaczcie, ja ją w tamtym roku miałam pierwszy raz i uważam, że jest śliczna. No i oczywiście ta zwykła, najbardziej powszechna begonia długo kwitnąca. Jest to cudowna, kwitnąca roślina do najbardziej zacienionych zakątków naszego ogrodu. Super tam będzie rosła, super będzie kwitła, o ile będziemy pamiętać, żeby ją nawozić w sezonie nawozem do roślin kwitnących, plus od czasu do czasu warto ją przyjść, ogłowić, żeby móc wspomóc jej dalsze kwitnienie. Numer trzy to caladium. Piękna, tropikalna roślina o cudownie urzekających dużych liściach. I na temat tej roślinki zrobiłam już parę filmików i możecie je właśnie obejrzeć na moim kanale. Uwielbiam caladium, one już od paru lat królują u mnie w ogrodzie, zarówno na rabatach, jak i w kompozycjach. Ja w tym roku już nawet stworzyłam taką fajną, tropikalną rabatę właśnie między innymi z caladium, ale to możecie zobaczyć w innym filmiku. A dzisiaj pokażę Wam, jak utworzyć właśnie parę fajnych kompozycji do doniczek z tymi pięknymi liściowymi roślinami. Numer cztery to kolejna kwitnąca piękność do zacienionych zakątków, czyli niecierpek nowogwinejski. Ja co roku muszę go mieć w ogrodzie ze względu na te piękne, fuksjowe kwiaty. Jest on naprawdę świetnym dodatkiem do takich miejsc, gdzie chcemy mieć kolor, ale niekoniecznie mamy właśnie dostęp światła słonecznego. Będzie cudownie kwitł do samych przymrozków, o ile będziemy pamiętali o nawożeniu go nawozem do roślin kwitnących. No i ostatnia na mojej osobistej liście top pięć roślin jednorocznych do cienia jest fuksja.
Jest to roślinka, która nie za często gości w moim ogrodzie i w tym roku postanowiłam trochę więcej jej dodać do moich kompozycji letnich. Właśnie stworzyłam, albo stworzę, dopiero pokażę Wam, ponieważ plan już mam w głowie, fajną właśnie kompozycję z fuksją, z caladium oraz wilcem ziemniaczanym i uważam, że będzie to naprawdę fajny dodatek do moich kompozycji na tarasie. Fuksja, tak samo jak niecierpek czy begonie, będzie wymagała nawożenia nawozem potasowo-fosforowym i pamiętajmy, żeby to robić w miarę systematycznie w sezonie, czyli najlepiej raz w tygodniu nawozem płynnym do roślin kwitnących. No i jeśli będziemy ją ogławiać, tak samo właśnie czy niecierpek, czy begonia, to pamiętajmy, że poprzez ogławianie, ogławianie będziemy je tylko coraz bardziej stymulowali do kwitnienia, a więc będą pięknie rosły, pięknie kwitły i będą cieszyły nasze oczy do samych przymrozków.
To miejsce już znacie z poprzedniego filmiku, gdzie pokazywałam Wam moje kompozycje w doniczkach na pełne słońce. I tak właśnie wygląda ten zakątek mojego zakątka <laughs> z doniczkami. A po tej stronie ustawiłam kompozycję do półcienia oraz cienia. Zaraz się tutaj zbliżymy i pokażę Wam właśnie, jak one wyglądają. To jest kompozycja z caladium, fuksją i wilcem ziemniaczanym i właśnie dodatkowy bonus, ponieważ wilec, na pewno go mogliście zauważyć zarówno w tym wideo, jak i w poprzednim, jest to świetna roślina jednoroczna zarówno na pełne nasłonecznienie albo na pełny cień. Ona sobie da radę na każdym stanowisku i jeśli chcecie upiększyć swoje kompozycje tą roślinką, to spokojnie e, bardzo Was do tego zachęcam. Tutaj kolejna kompozycja i tu mamy koleusa, to jeść rozesłaną i tą to jeść mam od zeszłego roku. Ona przezimowała u mnie na patio. Musiałam ją tylko lekko przyciąć, ponieważ trochę za bardzo się rozrosła. Dosypałam jej nawozu w wydłużonym czasie działania i w ten sposób mogłam utworzyć sobie fajną kompozycję z roślinką z zeszłego roku. I tutaj właśnie koleus i wilec ziemniaczany. No a tutaj ten piękny koleus połączony z niecierpkiem o ślicznym lawendowym kolorze i o odkryciu, e, odkryciu jednorocznych roślin roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dla mnie. Otóż, moi drodzy, to jest wilec ziemniaczany variegata. Zobaczcie, jaki śliczny. Ja już wcześniej o nim czytałam, ale dopiero niedawno pierwszy raz go zobaczyłam w sklepie. No i nie mogłam się oprzeć. To jest cudna roślina i wilce, jak to wilce, będą rosły ślicznie cały sezon. Będą fajnie się przewieszać, ponieważ on będzie świetnie wyglądał właśnie w wyższych doniczkach. A więc kolejny taki bonusowy, bonusowa roślinka na liście roślin jednorocznych. Miejsce to jest co roku jednym z moich ulubionych zakątków. Chociaż wiem, że ja tak mówię prawie o każdym kącie mojego ogrodu, ale uwielbiam ten świeży powiew właśnie nowości, kiedy tworzę nowe kompozycje do doniczek. Rośliny jednoroczne są bardzo uniwersalne, kwitną nieprzerwanie przez cały sezon i tak naprawdę są dosyć łatwe w uprawie.
I mam nadzieję, że te dwa filmiki, które właśnie ostatnio opublikowałam na ich temat, trochę przekonają Was bardziej do uprawy właśnie takich roślin w ogrodzie i natchnę Was trochę bardziej miłością właśnie do letnich kompozycji w doniczkach. Dziękuję Wam bardzo za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!